Witajcie ponownie, kochani, witajcie w Until Down. <noise> Oczywiście skończyliśmy w tym miejscu, gdzie, gdzie skończyliśmy. Bardzo fajnie, że tutaj ten zapis e, jest taki, taki, bo no, tak jak żeśmy skończyli, no nie? Zobaczmy co w plecaku jest. A skąd wiesz, może tam będzie jego głowa? No dobra, nie, może nie piszmy takich czarnych scenariuszy. I tak jakżeście mnie prosili w komentarzach, ustawiłem jednak e, myszkuj. Ustawiłem jednak angielski dubbing i... polskie napisy. Bo Aha, lepszy to klimat to jednak. Jest. No, z, zobaczmy, co tam. <laughs> Lecin Ashley. Zdyscyplinowany opiekuńczy dowcipny. <laughs> Zobaczymy. A, I'm sorry, are, are you my Was cool well thanks for letting me know i i can take it from here <laughs> pewnie mu tam wysłała na zdjęcia albo coś dla, dlatego nie chciał ci wiecie pokazać oh so I found something amazing, wow. amazing. Mm -hmm. Słychać śnieg jak chodzą ale fajnie ja robię coś takiego, ale ślady zobaczcie jak się brzydko robią. Po prostu taka tekstura się wtedy nakłada śmieszna, ale dobra. Co tutaj masz? Strzelnica jakąś? Uh, beauties is not the word that comes to mind. Why is this even here? What do you mean? W what the hell is a shooting range doing at the base of a ski lodge? To uh, uh. Dude, have you ever met Josh's dad? Hey, stara. Yeah. He thinks he's like Grizzly Adams or something. I'm try. Uh, no, you go ahead, Grizzly. All right. No, zobaczymy go? jak strzelasz. I uwaga. Aha, teraz ja strzelam, zobaczcie. Tak jest ten kozak. Nie wątpię, że ta broń tam leżała naładowana. Bardzo łatwo się strzela. Patrzcie, jaki kurde Belmundo kozak strzela. Oh, yeah. I dawaj, no, jeszcze jedno. A toś się popisał. No. I'm I'm a ma go no, so, no dawaj Dawaj kurde trudniejszy cel, tak jest, butelka. Będziemy musieli we wórkę? Nie, nie będziemy strzelać w wywórkę, no bez jaj. Cholera, mogłem strzelić w wiewiórkę. <laughs> ok, let's go. Aktualizacja efektu butu. Dlaczego te teraz nagle nam się postać zmieniła? Ale bardzo fajnie, że, że te ślady tutaj zostają. Wow, co to czekajcie? list kończy, uwaga. Znaleziono do nas a poszukiwany. Milgram Wiktor, mężczyzna, wzrost się ostatnie miejsce nieznane. Zamiesz... A ostatnie miejsce znane mieszkanie. Bla, bla bla bla, dokładnie to. Dobra, nie wiem czy to jest takie ważne, żeby, żebym to czytał. Chociaż, bo tak. Poszkwiany w związku z podpaleniem pierwszego stopnia i rozsyłaniem gruźb karalnych. Ok. Ok. Przyspiesz kroczka. Przyspieszamy kroczka. Boże, jaka ta grafika jest tutaj ładna. <coughs> Kielem. Aha, masz klucze, okej. Okay. Okej, okay, myślałem, że będziemy musieli, nie wiem, rozbić szybkę albo co, coś innego takiego zrobić. Zamkniesz za sobą drzwi? Eee, zamknął na klucz. Tak yes. Dobra. I teraz... Halo Dubga, nie wychylamy się, tak? Bo zaraz tam wypadniemy. Idziemy tu. O, co to jest? Blackwood Pines, Hotel i Sanatorium. Zdrowym ciele, zdrowy duch. No nieźle. Tutaj chyba coś się właśnie błyskało. Co to jest? Wanna? I co? O Jezus, nie to chciałem, sorry. No dobra, no to odejdź stąd Tutaj nic nie ma Tutaj też nic się nie kliknie, okej. Okay. O, już wózek przyjechał, dobra No to let's go Januj się tam do środka Yeah, well, z was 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 to... but... okay. Ale okej, okay. jestem taki dowcipny. Okej, okay, wejdź i napiszcie mi w komentarzach, bardzo Was proszę, czy lepiej jest tak, czy jednak lepiej polski dubbing słaby. To znaczy nie, nie słaby, okej, okay, aktorzy się specjali, ale źle to tutaj po prostu wygląda, jak dla mnie. Together on the anniversary. I mean, Josh seemed really pumped about us all doing something, didn't he? Yeah, no, he definitely did. I haven't seen him so excited about something in forever. Good, good. Good, good. It's hard to tell with him, and I'm kind of been worried. No, no, it was it was a good idea. I hope everyone else feels the same way. We're all here, aren't we? Thanks, bro. Good talk. Bro Czyli widzę, że taki frends on nie tu. ale on leci na Ashley. Zobaczcie. Ej, status związku Ashley. Widzicie jaki kurde ma? Na plusie. No no no. Jestem ciekaw, czy te sta statystyki jakoś się później wiecie, no czy... jakoś się liczą, nie? But the kid sitting next to Josh started strap snapping the training bra on the girl in front of him. So the teacher made him move to the front, where I was sitting. Okay, so. So I got moved to the back. And. And next to Josh. That's how we met. Cool story, and bro. We came <laughs> friends to this day. A match made in heaven. If it weren't Man. for the fact that Jeannie Simmons hit puberty like three years early and on that day decided to wear a low cut shirt that showed off her training bra. I mean, who knows? You could be riding in this cable car alone, right now, or we're talking to some other person entirely. Boom, butterfly effect. O proszę, efekt Butyla. Dojechalemy! W końcu? Ja bym się bał jechać na taką podróż, kurde, gdzieś dość. nie wiem, jakiś las, kurde, dupa świata, no nie. O, Jess, dziewczyna Majka. No nieźle, ów na lekceważąca. No pewna siebie. Zobaczymy. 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 Ojej, ojej, ojej. New people, time to meet and greet. O moj, o moj, o Oh man, oh man, oh man. What the hell? Jess, hey. Jessica, over here. Uh are you guys having a really weird stroke? We're stuck in this stupid thing. Can you please let us out? Pretty, please? Oh. My. God. I thought we were goners. So another ten minutes in there and I would have oh. Off my own Oh, o, Look, I got a lot of meat on my bones. This so all muscle down here. Yeah, right. Uh-huh. Hey, Chris! I'm just doing like Sam told me. Other people's private thoughts are my own. ...personal playground. Do no, not no be a jerk. My goodness. Seems that someone has a little crush on our good friend and dear class president Michael Monroe. just what kind of sizzling erotica might our Jessica be capable of imagining? I wonder. Mike and M-Split were together. Whoa. Drama. Not really pretty clear cut actually. M's out, I'm in. Bitch. <laughs> all right, all right. Let's just get up to All right, tired of all this nature. do you guys go ahead. I'm just going to wait here for a bit. See who else is coming. Got you, vidak, nie zimno? I mean, you know, whoever. Uh-huh. Sam.

już wiem co co to jest za za bolek. To jest aktor z tego z Agent of Shields Mike był, były facet faceta Emily. Inteligentny policjant przekonujący. No. You guys, Michael. You really really should have seen your faces right there. Dude, I almost clocked you just now. <laughs> nice one. Michael, you're a jerk. Come on. Guys, we're all friends here, right? No need for violence, just a little harmless fun. Well, up in the woods. spooky come on let's get into the spirit of things the spirit of things seriously what's wrong with you i'm oh, just trying to lighten the mood em don't be like that like what the way you're being you always get like this michael Bądźmy i'm just gonna lay it out otherwise this whole weekend's gonna suck ass for everyone um, um. this is super awkward and we all know it. Let's just uh, acknowledge it now and move on, okay? Matt. Nah. I hear you, man. I get it. I don't want to make this weird. Cool. So we're good. All good. All good. You guys gonna make out now? Oh my god, totally. We're so gonna make out. <laughs> uh, no. Seriously, I'm gonna go check on the cable car back down the trip. Right. See you, man. See ya. All right. See ya. the boots. <laughs> <laughs> Such a jerk i'm yeah, slower what hey could you take these the rest of the way the bags yeah just all the bags um uh, why I need to go find Sam okay sorry I just i really need to go find her I totally forgot I needed to talk to her before we get all the way up there I really can't wait we're almost there it's important Matt please okay pu Będę w pazie. Będę, paziem, right. Będę paziem, to w W tym friend to, I, <coughs> you Excuse me? Well, I teraz będziemy grać tą dupką? Ciekawe, ciekawe, ciekawe po co ty tam chcesz iść? Taka mm, uh, no wiesz co? Ja, ja pójdę, bo tam poszedł Mike. O. Oh. Bitch. A co ona tu robi sama? Zaraz znowu będzie jakiś jumpscare śmieszny. Nie, to zaś. Zasz... O, leci na Chrisa, widzicie. Kujoń, ciekawska, szczera. O.

Scare you? Sort of scare you, but not like for real. Scare you? Oh my gosh! Oh my gosh! Hey, wow. man, I'm really sorry, Ash. Dan. Um, <laughs> <travail. gry> <seuter> <figurately> <laughs> it's okay. It's fine. It's fine. What are you looking at? See anything juicy with that thing? Uh. Let me check it out. Um. Yeah. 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 That. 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 Um. Sure. Uh. Go. Go ahead. Is that what you oh sorry. Oh. Czekajcie, kamera. What the hell, man? Hey, listen, it's probably nothing. Nothing you ah. think. Well, yeah. Is it ever just nothing with him? Ever? I don't know. I damn it. Ma No, mogę ją kurde, mogłem go zniechęcić w sumie. Teraz później będzie dym. Będzie What the fuck are you doing with my girlfriend? Ta. Jessica. Boże, jakie tutaj się akcje dzieją.

No, halo! Dobra, a i uwaga! W łeb dostał, tak jest. Sorry, nie było kamerki przez chwilę. Nie widziałem, że się nie nagrywa, jednak i w łeb! Co za co za lamus. Oh snap! Oh snap! w Hello. Mike! Co za lamus. Ja chcę w tego wróbelka, wró czasem nie powiedzieć, że nie może być Mówić Nie, dobra, to to nie, bo tutaj mi ewidentnie sugeruje, żeby nie, nie rzucać w ptaszka. Ale ty w łeb dostaniesz! Y wow. Wow. <tysk olla> Zaw, right. Oh, yeah. Oh, more. Oh, you're going down. <laughs> gotcha. Done. Done. City. So, did I go down? Uh, I don't think so. <laughs> I think you'd know. That <laughs> right. All right. All right. My, All right. my. So, are we calling it my favor then? Your worthy opponent, Miss Jessica, the Snowball Queen. Okay. That that sounds sounds vainly dirty. My lady. Mmm, kiss your Wow, save some for later, buddy Endless reserves We should get up to the lodge Yeah, it's so nice out here though Pretty breathtaking

Humy mnie bardziej niepokoją. Um, lęk wysokości. Mam lęk wysokości osobiście, wiecie? To jest przerąbane. Ech. Eee, węże. Nienawidzę węży. Dalej. A, e, jednak noże. Tutaj noschę. Znowu węże. Dawaj, dalej. A ty, co, coś, to co zapisujesz tym wielkim piórem? A, klauny. Chociaż czekajcie, bo. Czy jakbym wziął stracha na wróble, to by było coś innego? Krewi flaki mnie bardziej przerażają niż kruki. Czy jakbym wziął. Kla co, Strasys? Oh. Co, nie, nie przestraszyłeś. Don't be nervous. Try to you. speed up a bit. The more you rely on your instincts, the more honest your answers will be, and the more enlightening you will find this experience. Okay. Dale. W dalszym ciągu, węże. W dalszym ciągu, Flaki. Znowu, znowu mnie wystraszysz? Bombel? Dobra, zombie. <grystanie> zombie są bardziej straszniejsze. Nie, psy nie. Krewi flaki. Krew i flaki. Burze, ja uwielbiam burze. Mimo, że są czasem przerażające, ale. <grystanie> Snakes, zombies, and awful. The sun combination sounds like a good Friday night. <laughs> oh. Well, I'm afraid, once again, we're out of time, but I promise we'll talk again very soon. Czekajcie, bo ja czegoś tutaj nie mogę ogarnąć. Ok, kochani, tutaj się będziemy żegnać. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeżeli byście tylko chcieli następny odcinek, dość szybko zostawcie like, pokażcie, że wam się to podoba. Pomóżcie mi dotrzeć do większej ilości osób. I do zobaczenia, Elus.